Siemano widzowie, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. No, z wiadomości, bo co innego mam nagrać? Pewnie milion pytań, dlaczego przez cztery dni nie było odcinków. No i dlaczego ten odcinek jest tak późno, ta wiadomość. Eee, ponieważ y, rodzice moi zmieniali nowe auto. Zmieniali stare auto na nowe. I, i mnie w pierwszy, w pierwszy dzień yy, zapomniałem. To była moja, moja wina. To była moja, moja wina. Yy, zapomniałem. W drugi dzień byłem cały dzień w, na ogródku z moją babcią i moją siostrą, ponieważ rodzice pojechali na jakieś ważne spotkania się zbytnio w to nie ten tego, mieli jakieś sprawy w pracy do załatwienia i nowe auto. Yy, I dostali jazdę testową i tak dalej. I tak dalej, wiecie. Eee, więc byłem cały dzień aż do osiemnastej na ogródku. Dlatego. Na działce, czy jak wy to, czy jak to nazywać. Bo nie wiem, jak to nazywać. Eee, byłem po prostu cały dzień na działce i dlatego nie mogłem nagrać. A jak przyjechałem do domu, to y, jeszcze oni się obrabiali, jeszcze te tego, jeszcze się myłem, jeszcze jedliśmy obiad, bo nie jedliśmy przez cały dzień. To już w ogóle była osiemnasta i to jedliśmy obiad. Tak, bardzo dziwne, więc to, to nie była moja wina. Na drugi.
Tylko proszę się nie zamykać.
No i ten. Ludzie, bo mi tata przyszkodził. Yy, przyszkodził, bo przyszedł do pokoju, bo oni teraz znowu wyjeżdżają na jakieś spotkania. Teraz, teraz tak. Ale ja jestem już w domu, zostaję sam w domu przez, yy, przez niecałą godzinę, dobra. Yy, ten. Yy, na, na, na następny dzień pojechałem znowu do, yy, do babci. Yy, też na, w to samo miejsce, czyli na ogródek. Yy, yy, I to już mamy drugi, to już są dwa, trzy dni, trzy dni. Dzisiaj natomiast mm, mm, ten czego? To, to już były trzy dni, bo chodziło o cztery dni. To dzisiaj, te, dzisiaj też nie było. Yy, to a byłem po prostu, no i y, rodzice jeździli na jakieś ten, w dwa pierwsze dni, dobra, przyznam się, w dwa pierwsze dni zapomniałem. W mm, kolejne dwa dni jechaliśmy na działkę i dzisiaj dopiero o siedemnastej dwadzieścia pięć, ta, to jest kiedy to, to jest ta godzina, o której to nagrywam, nagrywam ten odcinek. No po prostu masakra. Mam nadzieję, że wam wszystko wytłumaczyłem. Jeśli jutro nie będzie żadnych komplikacji, to jutro zrobię, zrobię normalny odcinek, bo ja chcę zrobić te odcinki normalnie. Tylko oczywiście yy, coś mi zawsze przeszkadza.
No i więc bajo, bajo, mam nadzieję, że wam wytłumaczyłem i pa- papatki.